Sponsorem relacji z Europejskiego Forum Nowych Idei jest Grabowski i Wspólnicy, kancelaria radców prawnych specjalizująca się w obsłudze firm rodzinnych.
Na dziesiątej jubileuszowej edycji E F N I, Europejskiego Forum Nowych Idei, witamy w naszym mobilnym studio pana Macieja Wrońskiego, prezesa Związku Transport i Logistyka Polska. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Hasło E F N I na ten rok brzmi: co będzie jutro? Oczywiście nie chodzi o jutro w sensie dosłownym, tylko o przyszłość. Co dla pana jest w dyskusjach, które toczone są na E F N I, najważniejsze, pewnie z punktu widzenia pana jako przedsiębiorcy i waszej branży?
Może najpierw odpowiem na to pytanie. Na pewno będzie inaczej. Natomiast myślę, że dyskusje na E F N I pozwalają poznać różne punkty widzenia, w jaki sposób wziąć się pod uwagę w naszych własnych planach na tą przyszłość i antycypować być może z dosyć dużą niepewnością właśnie tą przyszłość. Natomiast podkreślam, z dużą niepewnością.
Transport, krwioobieg gospodarki, yy, żywność w sklepach, yy, towary. Yy, no, nie, nie ma nas bez transportu. Jednocześnie transport odpowiada za około czterdzieści procent emisji dwutlenku węgla. Będzie się musiał zmieniać. Zmiany będą dotyczyły właściwie wszystkiego, o tym dużo dyskutujemy. Jak będzie się zmieniał transport?
Wszystko zależy od tego, czy klient zapłaci. Bo tak naprawdę my jesteśmy tylko usługodawcą i możemy wykonywać te usługi wtedy, kiedy na nich zarabiamy. Jeżeli klient zapłaci za zmiany, które pozwolą nam być czystym transportem, niskoemisyjnym albo zeroemisyjnym, to my to zrobimy.
A, tech-
I to jest ta optymistyczna wiadomość.
A technologicznie jesteście w stanie te zmiany przeprowadzić? Jest czym jeździć, gdyby chcieć, gdyby można było po prostu zainwestować. Zresztą innowacje to są zawsze inwestycje. Trzeba najpierw włożyć pieniądze w nową technologię i potem ta technologia na ogół, jeśli innowacja jest dobrą innowacją, sensowną, przynosi dużo niższe koszty na przykład. W tym wypadku koszty zużycia paliwa i być może też zanieczyszczenia powietrza niższe.
I tutaj dotknął Pan takich dwóch barier. Pierwsza z nich jest to kwestia finansowania. Weźmy pod uwagę, że w transporcie drogowym dziewięćdziesiąt osiem procent firm to są firmy należące do tak zwanego M S P, czyli małe, średnie przedsiębiorstwa. Jeśli chodzi o posiadany kapitał i rezerwy, no to one są na tragicznie niskim poziomie. Branża cały czas korzysta z instrumentów finansowych. I tutaj dochodzimy właśnie do instytucji finansowych, które z jednej strony oczywiście ochoczo mówią o ekologii, natomiast kiedy przychodzi do negocjacji i wycenienia, ile ten instrument, ten leasing, prawda, czy, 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 czy kredyt ma kosztować, no to instytucje finansowe zaczynają mieć problem, ponieważ mamy dużo niewiadomych, jak chociażby wartość rezydualna e, takiego pojazdu po upływie lat. O ile wiemy, ile będzie mniej więcej kosztował ciągnik siodłowy napędzany olejem napędowym za lat trzy, za lat pięć, za lat dziesięć. O tyle, jeżeli mówimy o ciągniku siodłowym napędzanym elektrycznością, z bateriami, są już takie ciągniki na rynku, to to nie wiemy, ile będzie kosztował za dwa trzy lata.
Albo wodorem na ogniwo paliwowe.
I to jest tutaj problem właśnie, myślę, z pozyskiwaniu tych środków finansowych. Mamy dodatkowy problem związany z tym, że w perspektywach i tych byłych, i, i przyszłych wykorzystania środków unijnych w Polsce nie przewidziano w żaden sposób wsparcia do zakupu niskoemisyjnych lub zeroemisyjnych pojazdów dla transportu towarowego. Owszem, mówi się o wsparciu komunikacji miejskiej, natomiast skoro my, jako ten transport ciężki, zapewniamy, a właściwie no, bijemy się w piersi, że emitujemy ten e, dwutlenek e, węgla, no to prosimy, pozwólcie nam się do tego dostosować. Tutaj bez wsparcia rządu e, tego nie będzie. No i mamy...
A jeszcze nam się zrobiła wysoka inflacja. Nie tylko w Polsce zresztą, ale w Polsce wydaje się, że ona jest troszkę inna, bardziej dotkliwa niż inflacja w przypadku dolara czy euro.
No, inflacja, bierzemy pod uwagę w tej chwili ceny e, paliw i ja myślę, że ceny energii elektrycznej przy zwiększonym zapotrzebowaniu ze strony sektora motoryzacyjnego, sektora transportowego też nie będą stały w miejscu i to jest szereg niewiadomych. Natomiast ja podchodzę do tego o tyle optymistycznie, e, że e, rynek nie znosi próżni. Jeżeli biznes, bo naszym klientem jest biznes, nie klient indywidualny, gdybyśmy prowadzili przedsiębiorstwa taksówkowe, to oczywiście byśmy się fokusowali na konsumenta. Naszym klientem jest biznes. Jeżeli biznes zapłaci i będzie musiał zapłacić, to my po prostu sprostamy temu wyzwaniu, będziemy wozili towary, będziemy bardziej niskoemisyjni. Oczywiście ktoś może powiedzieć, niekoniecznie towary mają być wożone transportem kołowym, mogą być koleją. Okej. Okay. Akurat ja mam tą przyjemność reprezentować tych dużych przedsiębiorców transportowych, którzy także inwestują w transport kombinowany, tylko jest jeden problem. Oni inwestują w ten transport kombinowany, w terminale, są gotowi zostawiać pociągi, prawda, później je rozwozić na ostatniej mili. Tylko klient nie za bardzo jest chętny do korzystania z tego transportu kombinowanego, no bo pyta się, A ile będzie trwała dostawa, a czy jesteśmy w stanie precyzyjnie wstrzelić się w określone okienko transportowe, bo nie mamy magazynu.
I rozumiem, że wtedy sytuacja utyka i pytanie, czy klient biznesowy zapłaci za niskoemisyjny transport, na razie pozostaje bez odpowiedzi.
Na razie pozostaje bez odpowiedzi. Ja myślę, że będzie musiał zapłacić za niskoemisyjny transport, a my się po prostu dostosujemy.
Obiecywał Maciej Wroński, prezes Związku Transport i Logistyka Polska w naszym Biznes dwadzieścia cztery studio na E F N I dwa tysiące dwadzieścia jeden. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Sponsorem relacji z Europejskiego Forum Nowych Idei jest Grabowski i Wspólnicy, kancelaria radców prawnych specjalizująca się w obsłudze firm rodzinnych.